Hej, siemano, z tej strony YouFire 1 i witam was serdecznie na tym kanale, a dziś ze mną jest...
Bartek, siemanko, zostawcie suba.
I łapeczkę w górę pod tym filmem, słuchajcie. O, dobra, słuchajcie, i dziś w ogóle... No powiedz, Bartek, co chciałeś powiedzieć.
Dzisiaj gramy na moim serwerze na Minecraft Pocket Edition. Serdecznie zapraszam, a IP i wszystko będzie w opisie.
Tak, słuchajcie, będzie w opisie, ja dam w odcinku, co nie, tam mi potem wyślesz na Discordzie.
Pewnie.
Spoko. Plus jeszcze pamiętajcie, że jest to nowa seria pod tytułem Survival z Bartkiem.
No właśnie, dlatego zostawcie łapeczkę.
No dobra. Dobra, Bartek, w ogóle zauważyłem, że ci się zmienił skin Kamiksolek.
Ej, to ja mu napiszę, że...
Spoko, to napisz mu. Ej, a chciałeś ten, tam zwierzęta coś chyba, czy tam coś zespałnić, czy coś w tym stylu.
Wiesz co? Z tego powodu, że my zaczynamy serię, to może nazbierajmy sobie trochę jedzonka w ekspiarkach. Ja to tak
Spoko, jakby co w ogóle, pamiętaj, że...
są kurczaki
Spoko. W ogóle dzięki, że dostałem VIPa, słuchajcie, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale udało mi się dostać VIPa, bo wbiłem jako drugi na serwer, co nie?
bez kitu.
No.
I właśnie YouFire dostał secik diamoksowy, co tam jeszcze było, bo nie pamiętam.
A jeszcze dostałem, słuchaj, Shulker Boxa plus jedzonko. I łuki, strzały. Mogę wam nawet pokazać.
Dobra, to jest...
Ej, ja też mam skina Kamiksolka.
No dobra, trudno, on tam sobie wbija, on będzie coś tam robił na serwie.
Spoko, ja tam jestem... Ja tam myślę, że dobrze nawet.
Dobra, ja na razie mam 9 kurczaczków.
Dobra, też idę na kurczaki, słuchaj. Mam dużo... Ej, słuchaj, w ogóle powiem ci szczerze, że zobaczysz na moim filmie, jakie te kurczaki mają śmieszne teksturki w ogóle. Zobaczysz to na moim filmie.
No.
Naprawdę, bo mega to wygląda, powiem ci tylko tyle. I trochę XD. Może chodźmy, ej, dałbyś radę teraz, Bartek, wpisać noc? Żeby były potworki?
Ja, czemu?
No bo bym pokazał widzom, jak wyglądają zombie na moich teksturkach.
A dobra, to czekaj. O Boże, ja to... Night.
Dobra, chodź na survival może wtedy. Tam gdzie survival, wiesz, jest wersja.
Dobra.
Znaczy no, wiesz, o co chodzi.
Ja zbieram drewno.
Spoko. Jakby co w ogóle jedyne, co nie dostałem od ciebie, to siekierki w tym VIP pasie, w ogóle powiem ci szczerze.
A w ogóle szybko żelazo.
Tak się zdziwiłem.
Naprawdę?
No nie, nie było tylko siekierki, serio. Wszystko było oprócz siekierki. To jest trochę dziwne. Ej, a są normalnie potwory włączone.
Jak to się nazywa? O, jest.
Są normalnie potwory włączone.
Ej, wiesz, co jest najgorsze?
Kto jest nie...
Że jak ja chcę napisać spację, to mi cyferki.
Co?
A, bo to zombiaki klepią.
Spoko.
To ciebie klepią!
Ej, bez kitu, ty zombie tutaj są, bo ja miałem laga swoją drogą. Ej, czekaj, dobra, weź go nie bij na chwilę, żebym ja pokazał widzom. Czekaj, dobra, teraz ja go uderzę. A masz zombiaku, kurde, dobra. Zdech, ale ile było tych zombie?
Zbierałem już dwójkę.
Spoko.
Drewno.
Ej, a gdzie jest ten drugi?
Kamiksolek?
A czy nie zombie?
A, to ja nie wiem.
A spoko, myślałem, że było ich więcej. Dobra, ja sobie też trochę poniszczę drewna, słuchaj.
Nie.
W ogóle nie wiem czemu, ale jeszcze nie ogarnąłem w ogóle żadnego domu sobie. Jestem taki bezdomny trochę na razie.
Dobra, ja myślę, że możemy sobie zbudować domek. Budujemy razem czy oddzielnie?
Jasne, budujemy razem. Ej, dawaj, będziemy mieli wspólny dom. Bez kitu.
Dobra.
Spoko.
No coś na tym serwie ten domek po prostu zostanie. Tylko.
No jasne. Tam... O, utopce, słuchaj, dom. Albo... Ej, nie, to szkielet. Ej, kurde, mamy szkieleta. Jestem ciekaw, czy on się czymś różni na... Ej, patrz, ej, wiesz, jak on się różni na moich teksturkach? On jakby spał, słuchaj. Jakby miał taką maseczkę, co wiesz, co jak na przykład twoja mama idzie spać, to ma taką maseczkę na oczach.
Czemu moja mama?
Nie wiem, dodaję taki przykład, wiesz, jak w filmach.
A, spoko.
No wiesz, o co mi chodzi.
Rozumiem.
Jakby jak w filmach taki przykład. Ej, a to jest pająk, to poczekaj, to jeszcze pająka utłuczę, a ty możesz już zacząć budować nasz dom w sumie. Ja ci zaraz dopomogę.
Aha, ludziska, pamiętajcie, że serwer ma maksymalnie 20 osób, więc jeżeli chcesz dostać VIP-passa, to musisz też zaprosić minimum dwóch znajomych.
Bez kitu, zaproście, naprawdę warto.
I zostało jeszcze trochę słabych wody.
Dobra, tam zombie jest, to ja do niego się nie zbliżam. Albo dobra, już idę do niego, niech będzie. No już widelec.
Bez kitu, bo ja mam 4 serduszka, a jak umrę w tej serii, to będzie słabo.
Dobra, to ja go zabiję, słuchaj, żeby on ci nie tykał. Nikt nie będzie bił moich przyjaciół, kurde. <laughs> Ty, myślałem, że ktoś...
Ej, ja jajka mam, mogę w niego rzucać. Nie, dobra, czekaj.
O spoko, ej, czekaj, idę ci pomóc, bo tam jeszcze szkielet jest.
Ej, bo mam 1 HP.
Ej, otoczyli cię, what? Zdedłeś, what? Co to miało być?
Ej, czekaj, bo ja muszę iść item.
Mogłeś ustalić, żeby nie tracić ten itów. Ej, zladżył serwer w ogóle.
Ale, co?
Zladżył serwer totalnie. W ogóle przez chwilę nie mogłem tłuc ich.
Ej, ty nie wziąłeś moich itemów.
Wziąłem. Ale zaraz ci je mogę wyrzucić.
Trochę.
Ej, weź no, dzień może. Weź stary dzień. Bo to jest strasznie dużo tych potworów. Na razie weź dzień, kurde, musimy to ogarnąć.
Ej, mógłbym odzyskać itemki, 10 jajek i tam kurczaków.
Tak, tylko coś zjem. Ej, weź go utucz.
Kto strzela? Ej, ktoś strzelił?
Kogo?
Ej, nie, bo ja spadłem jakby. Zostałem uderzony.
No nie.
Myślałem. Dobra, nie, nieważne. Ja, dobra, już się najadłem chyba. Ej, what? Ej, te mięso mi w ogóle, słuchaj.
W ogóle to fajnie, że to nagrywa.
Ej, serwer się zladżył, bo mi w ogóle, słuchaj, ten. Mięso nie znika i w ogóle. Dobra, ja miałem ci oddać, słuchaj, stare itemy. To ci już wyrzucam tutaj obok.
No tak.
Dobra, co ty tam miałeś?
Zrobimy sobie ten.
Miałeś jajka na bank, krzyczałeś, że miałeś jajka.
Chyba.
Wyrzuciłem jajka już.
I miałem kurczaczki, miałem.
Tak, miałeś kurczaczki. Ja też trochę miałem.
Tam, jak tam piórka są, to tam wali. A,
Piórka ci dać? Ile miałeś kurczaków?
nie pamiętam chyba.
Dam ci 7.
Dobra.
Rzuciłem. Co jeszcze miałeś?
Dobra, chodźmy. Drewno.
Ile?
Miałem 7.
Dobra, dam ci więcej na bank. Masz więcej drewna.
Dziękuję.
Ile tam dostałeś?
Dobra, to dawaj, musimy zbudować domek. Budujemy taki zwykły, czy taki jakby w cave?
Spoko. Może taki zwykły, słuchaj, na razie. Może kiedyś coś się ogarnie.
Powiem ci, że w następnym odcinku musimy kogoś zaprosić.
Bez kitu. To jest dobra myśl, słuchaj, stary. Ej, może już zaczniemy powoli budować chatę. O, tutaj jest Kamiksolek.
I pamiętajcie wbić na social media.
O właśnie, na Discorda, na Instagrama mojego w ogóle.
Musimy znaleźć jakieś dobre miejsce.
No i pamiętajcie w ogóle, że Bartek jest jednym z...
Ej, szkielecik.
Dobra, no mów.
Powtórz, powtórz.
Pamiętajcie w ogóle, że Bartek jest jednym z członków Teamu Dead G. Co naprawdę warto wiedzieć, bo Team Dead G jest spoko. Co nie, Bartek?
Podejrzewam, że G znaczy gamers.
Tak. Ej, kurde, bo mało... O kurde, ej, ja miałem mało serca. I wiesz, co jest najgorsze, słuchaj, w tym...
Ej, żółwik.
Co?
Żółwik.
Spoko, czekaj, gdzie ty jesteś? O kurde, i tam są szkielety. A ja mam strasznie mało serca. Ej, ja zaraz zginę, stary.
Czekaj, idę ci pomóc.
Jestem obok Kamiksolka. Kurde, ja zaraz deadnę, a jadłem. Czekaj, ja muszę coś zjeść, bo ja w ogóle nic nie jadłem.
To szybko.
No to dobrze ci mówić, serwer zladżył.
No bo ten ty pocie.
O dobra, już się leczę, dobra. Już leczę się, spoko. Dobra, idę ci pomóc, stary, chociaż nie mam mało trochę życia, to czekaj chwilę.
Ja go klepię łapką, jak...
<laughs> Łapką go pokonał. XD. Dobra, tam widziałem gdzieś w wodzie jeszcze szkielety, słuchaj. Ej, tłuką się.
Ja sobie nie zobaczę.
A nie, to creepery. Ej, creepery wyglądają jak normalnie jak normalnie cyborgi, słuchaj.
U ciebie?
Tak, na moich teksturkach, słuchaj, ziomuś, naprawdę.
To ja to muszę zobaczyć.
Ja nie robię live'a.
Fail.
Co?
Fail.
A, spoko. Pada. W ogóle. Ej, dobra, weźmy... Ej, gdzie są jakieś owce, stary?
Ej, poczekaj, zaraz.
Co?
Dobra, czekajcie chwilę, robimy cięcie, widzowie, zaraz do was wracam. O, dobra, słuchajcie, niestety Tychu musiał się już rozłączyć, nie wiem czemu. Więc musimy powoli zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem plus o strzeleniu suba z dzwoneczkiem, żeby dostać właśnie powiadomienia o najnowszych filmach. I pamiętajcie, że w opisie znajdziecie link do kanału Bartka właśnie, co naprawdę polecam, bo naprawdę warto zasubskrybować jego kanał, jak i mój. A no i co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, pamiętajcie o zajrzeniu jeszcze raz w opis. A no i co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć jeszcze raz i siemano, widzimy się w kolejnym odcinku. I był to pierwszy odcinek Survivalu z Bartkiem. Z nowej serii na kanale Bartka. A jakby co, IP będzie w opisie, słuchajcie, więc tego się nie martwcie. Ja jeszcze z Tychu tam popiszę, ale no szkoda, że się rozłączył. No dobra, to słuchajcie, siemano, cześć i pa.